Kluski z makiem to jedno z tych dań, które jest bardziej deserem wigilijnym, dlatego zróbmy dziś porządne kluski z makiem. Kluski turlam z ciasta pierogowego. Przepis na moje ciasto pierogowe znajdziesz paręnaście filmików wcześniej. Z ciasta tego turlam kluski, które są mniej więcej grubości i wielkości ołówka. Gdy mam już uturlaną odpowiednią ilość klusek, zagotowuję je w osolonym wrzątku. Gotuję 5 minut od wypłynięcia. Kluski gotowe. W międzyczasie moczę 300 g maku w 300 ml mleka, zagotowuję, odcedzam mak dokładnie i pozwalam mu wystygnąć mielę. Taki mak przesmażam na maśle i dodaję do niego łyżkę dobrego miodu. Ja użyłem miodu wrzosowego. Dodaję też 2 łyżki porządnej konfitury brzoskwiniowej. Ważne, żeby to była dobrej jakości konfitura brzoskwiniowa. Do tego bakalie po 3 łyżki suszonej wiśni, suszonej czarnej morwy, ciemnych sycylijskich rodzynek, żurawiny, dzikiej jagody oraz 100 gram skórki pomarańczowej. Oczywiście Ty bakalie użyj takie, jakie lubisz, ale zostaw przynajmniej skórkę pomarańczową, ona jest tu dość istotna. Gdy masa przez chwilę się jeszcze posmaży, mieszam ją z kluskami i podaję. Może te kluski nie wyglądają najbardziej efektownie, ale są naprawdę niesamowicie smaczne. Wesołych świąt!